Witam Państwa bardzo serdecznie na wernisażu wystawy plakatów BALLO oraz książek o tematyce tanecznej. Znajdujemy się w galerii na piętrze w filii Młodzieżowego Domu Kultury. Zgromadzone tutaj plakaty są historią działalności zespołu tańca jazzowego BALLO. Pierwszy z nich, najstarszy, jest z 2013 roku, natomiast najnowszy plakat jest z roku obecnego, 2021 i zaprasza wszystkich Państwa na obchody Międzynarodowego Dnia Tańca. Trzy wydarzenia przygotowane przez zespół tańca jazzowego BALLO są wydarzeniami w ramach akcji Tańczmy pod auspicjami Instytutu Muzyki i Tańca. Znalazła się wśród nich dzisiejsza wystawa, druga wystawa wirtualna autorstwa pani Marty Marcyniuk, wystawa fotografii tancerzy BALLO oraz trzecie wydarzenie BALLO Challenge, nowość w naszym zespole, konkurs solistów, konkurs solówek tancerzy zespołu tańca jazzowego BALLO. Do wszystkich naszych wydarzeń z okazji Międzynarodowego Dnia Tańca wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.
Plakaty w MDK są bardzo wyjątkowe, dlatego marzeniem każdej tancerki BALLO jest znalezienie się na nim.
Uważam, że takie wystawy są bardzo potrzebne, ponieważ pomagają one zwizualizować trud i ciężką pracę, którą włożyłyśmy przez te wszystkie lata w nasz taniec. A dla nas jako tancerek są one niezwykłą pamiątką i przywołują wspomnienia z poprzednich lat.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Tańca wszystkim tancerzom, choreografom oraz pedagogom baletowym życzymy jak najwięcej inspiracji oraz przeżyć związanym z tańcem. Chcielibyśmy, aby wasz zawód dawał wam jak najwięcej radości. Życzy Młodzieżowy Dom Kultury.